My jako firma specjalizująca się w technologiach, szczególnie technologiach komunikacyjnych, staramy się te technologie zaprzęgać do przeciwdziałania wykluczeniom wszelkiego typu. Jednym z takich wykluczeń jest no właśnie dostęp do, czy też wiele dzieci i młodzieży w Polsce, co zwłaszcza problem się nasilił w pandemii, jest wykluczonych z tego dostępu do opieki psychiatrycznej czy psychologicznej, zwłaszcza jeśli mieszkają w odległych rejonach Polski lub po prostu pochodzą z rodzin, których nie stać na tę opiekę psychologiczną, dostęp do tej publicznej jest utrudniony, bo po prostu potrzeby są ogromne. Specjalistów jest niewielu, psychiatrów dziecięcych, tak jak powiedziała pani Anna, jest tylko 450 w całej Polsce. Więc my uznaliśmy, że zaprzęgnięcie nawet tej najprostszej technologii, czyli po prostu internetu, wystarczy dostęp do łącza internetowego i można uratować komuś życie. I w przypadku naprawdę dzieci i młodzieży, tak jak słyszymy ostatnio w mediach, jest mnóstwo doniesień, no nie boję się użyć tego słowa mnóstwo, o próbach samobójczych i też słyszeliśmy ostatnio pod Warszawą, tak, dwie dziewczynki i nastolatki odebrały sobie życie. Więc no wiemy, jak ten problem jest gorący i tak naprawdę no właśnie prosta technologia, zdalna konsultacja online może tym dzieciom niezwykle pomóc. Co też jest ważne, konsultacje online dają taką pewną intymność, tak? Zwłaszcza w tych mniejszych miastach nadal istnieje pewien stereotyp, że korzystanie z opieki psychiatrycznej czy psychologicznej, zwłaszcza wśród nastolatków, to jest no, wstyd po prostu i tutaj nie ma tej stygmatyzacji, odpada nam ten element i konsultacja online daje intymność. Więc no, niezwykle cieszymy się, że możemy wesprzeć tę drugą edycję. Ona się też wydarza dlatego, że myśmy planowali, ta pierwsza edycja była zaplanowana na 4 miesiące i pani Anna do mnie zadzwoniła po 2 tygodniach i mówi, że jest tak ogromna liczba zgłoszeń, tak duże są potrzeby, że maksymalnie na 2 miesiące nam wystarczy środków i czy jesteśmy w stanie to przedłużyć. No i dla nas to był wszystkich szok. Tak samo jak zobaczyliśmy raport z pierwszej edycji, udało się pomóc ponad 200 dzieciom. Najmłodszy pacjent miał 6 lat. Tak, więc
Obecnie nasz najmłodszy pacjent ma 3 lata.
ja już nie chciałam, już, bo ja sama nie jestem w stanie nawet tego, to jest tak poruszające, że naprawdę jest trudno o tym mówić. Więc jak usłyszeliśmy te dane, te statystyki, no to nie było innej odpowiedzi jak tak, robimy, kontynuujemy, tak, robimy tę drugą edycję. Więc bardzo, bardzo się cieszę, że możemy wspierać fundację i gratuluję pani Anno, bo robicie fantastyczne rzeczy i po prostu ratujecie ludziom życie.